Komentarz.
Komentarz krótki. Zaczęliśmy bardzo słabo to spotkanie, bo już do 15 minuty gospodarze mieli 2-3 klarowne sytuacje i za chwilę straciliśmy bramkę i dopiero po straconej bramce zaczęliśmy tak naprawdę próbować grać w piłkę. Trudny czas, ale to jest czas, kiedy trzeba sobie po prostu poradzić i tyle. Oczywiście czerwona kartka, nie będę usprawiedliwiał, że jednego mniej gra się trudniej i tak dalej, to jest piłka i trzeba sobie radzić, ale my jednego mniej stworzyliśmy więcej sytuacji niż w 11 na 11 i to mnie zaskakuje, a zarazem irytuje, że musimy dostać czerwoną, musimy stracić, żeby zacząć grać w piłkę.
Właśnie chciałem do tego nawiązać, że tak naprawdę pierwsza połowa tracicie czerwo, za drugą żółtą oczywiście nie bezpośrednia, no a ta druga połowa zawsze wam, tak jak w Legionowie, tak i tutaj wychodzi lepiej, to znaczy, może inaczej, nie strzelacie tej bramki, czy tych bramek, tak jak tutaj dzisiaj, ale tam wtedy w Legionowie się udało, a tu ani tego, ani jak widzieć, jedyna ze spalonego, ale to nie uznaje się.
Tak. I to jest irytujące najbardziej, że musimy mieć mało komfortowe warunki do tego, żeby zacząć grać, a w 11 na 11, gdzie możemy taką samą walkę podjąć, nie robimy tego i myślę, że to jest problem na pewno w głowie, a nie w umiejętnościach, bo umiejętności pokazały, że potrafimy tworzyć sytuacje i tyle.
Dziękuję.
Dzięki.